Hej, hej, hej! Dzisiaj znowu gramy w Stumble Guys po długiej przerwie. Słyszałem, że jest jakaś nowa aktualizacja, więc może są nowe skiny, więc sobie zobaczymy. Mm. O! Jest ten jakiś. Jakiś fajny. Ty. <clears throat> Ale super on jest. Patrzę dalej. Nie widzę. Legendy. O! Jakieś pierniki, ale to chyba już były. Jakiś świecący! I z Minecrafta. <laughs> Coś specjalnego nie ma. Nowego. O, jakiś bobo! O Jezu! <clears throat> I słyszałem też, że są gry niestandardowe. Ja sobie już jedną grałem. No. Więc możemy sobie znowu zrobić, więc drugą sobie weźmiemy Spin Go Round. Stwórz. Co jest? Zostawcie łapkę w górę. Dawno nie nagrywaliśmy ze Stumble Guys. No, dawno. <clears throat> Podobno jest nowy Stumble Pass. Nie zobaczyliśmy go sobie, ale zobaczymy, jak przejdziemy. Wczytywanie. O, i już mniej laguje. To powiem. Ui. Akurat jak to powiedziałem, to zaczęło lagować. <clears throat> Mam trochę kaszel, bo się prze- przeziębiłem. No, Jezu. Jeszcze nie będę pierwszy. Nie. Leć, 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 leć. Co się stało? Ile pingu? Nie mogę skakać. Czemu ja zawsze na odcinku w tym miejscu mam problem? Nie mogę skoczyć. No ej, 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 ej. To już jest niefajne. Poskacz sobie. Dobra, jestem. <laughs> Leć, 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 leć. Aj. Nie, szybko leć, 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 leć. O Jezu, wleciałem, dobra. <clears throat> Tu, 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 tu. Antak jeden to jest taki częsty bot. No i spin go round. Ra, lecimy. Si. Robimy skróta. Dobra. Tak no to fajnie zrobić skróta. Tak dawno grałem w Stumble Guys, że mam jeszcze z Halloweenowego śrubki. I w ogóle nie odblokowałem świątecznego tego pasu. Nic z niego. A, zobaczymy sobie sylwestrowy, bo... Wow! Dobra. <clears throat> Wejdziemy sobie bokiem. <clears throat> Tyłem. Chyba umiem. Chwila. No i przeszłem. Git. <clears throat> Antak jeden. Antak jeden. Przejdź to. Ui. Brunczo dwa, dwa, trzy. I, i przychodzą ostatnie osoby. Polecam też kanał Ixon. Na niego da się wejść, bo wiele jest kanałów o nazwie Ixon, więc pod komentarzem jakimś możecie poszukać. Dobra, czekamy. Kurczę, chciałem przeniknąć. Nie, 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 o nie. No nie wyszło. Czemu mi spacja podwójna nie działa? O, okej. I tu. No to fajnie przeniknąłem. <clears throat> Prawie. No nie, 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 no nie. Dobra, wychodzimy. I pasa sobie zobaczymy. <clears throat> Ech, reklamy. Dobra.
A nie, jeszcze się nie zmienił. <clears throat> Hmm, chyba jutro się zmieni. Ale widzicie, ja nie mam ani jednego tego. Ale mam za darmo kręcenie. Co? Kroki za darmo! <clears throat> Nie. Kupuj mi to. Co? Nie, kupuj mi to. W tej chwili. Ja to muszę mieć. Kupuj to. Jest, jest. Jakie to jest super. Oh my god. O Jezu. Ja się tak tym ekscytuję. Kroki. Bierzemy noworoczne. Wow. I emotka jakaś nowa. O, nowa jest taka. <clears throat> Robot taki. O, tego nie widziałem. O, takie coś. Wiem, że jest. <laughs> Fajne. A my sobie bierzemy to. Zamiast płaczą, płaczącej. To idziemy znowu do niestandardowej grupy. Nie Spin Go Round, tylko na przykład Typhon. Ale raczej nie przejdę. Zagraj. Jezu, ta animacja za free. Za free. No nie, ja jej na drugim koncie nie odbiorę, tylko będę mieć ją tu. Nie, najgorzej. <clears throat> Dobra. Icy Hide. Dobra. Jaki super to jest! Ten dwa tysiące dwudziesty drugi. No nie mogę, ale on jest super. Super, super. O, jeszcze nie sprawdziliśmy tej emotki. Super! Aj. Nie, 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 nie. Haha. Ale to nie jest ta. Haha, no i co? Wy boty nie macie takiego super czegoś jak ja. Ui, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Super, a jak będę zjeżdżać? To jest takie super. Chyba najlepszą rzecz, które, którą mogliby dodać tak na nowy rok.
No to super. Super. Naprawdę. Mi się bardzo podoba. Teraz oglądam Stumble Guy hashtag siedem sześć pięć jeden. Czy on przejdzie? Tego nikt nie wie. Nie, bo leci zawsze bokiem. Te boty nie umią tego przechodzić. Ojej! Dobra. Rekin nie przeszedł, a dalej chodzi tak jakby. Dobra. Floor flip. Dobra. Lecimy. Ja spróbuję wejść na młota. No żartuję, ja nie umiem wchodzić tu na młota. No kurde, no. Ale źle. Ale źle. Ale źle. Ale źle. Lecimy. Lecimy. Tam chyba nie ma ośmiu. Nie, no nie. Kurde, ale mnie to wkurza. Nienawidzę floor flip. Czemu ja nie mogłem skoczyć? Dobra, X. No, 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 no. Dobra, ja to sobie przegram. I się widzimy.